Czcigodny księże prałacie, dostojny księże dziekanie, szanowni państwo, w imieniu władz samorządowych miasta i gminy Myślenice, także w imieniu naszych mieszkańców chcemy księdzu prałatowi wręczyć, mamy ten zaszczyt, przekazać medal honorowego obywatela gminy Myślenice. To dowód uznania dla księdza pracy tutaj w myślenickiej parafii, ale nie tylko, na całej ziemi myślenickiej. Niech to będzie trwałe uznanie i docenienie codziennej służby Panu Bogu, drugiemu człowiekowi i miejscu, które na trwale wpisało się w tą duchową stolicę naszego serca, naszego miasta. Dziękujemy za świadectwo kapłana oddanego drugiemu człowiekowi, za troskę i odnowę naszego sanktuarium, bo przecież to, księże prałacie, księdza praca rozpoczęta, związana z odnową myślenickiego sanktuarium wyznaczyła kierunki Twoim następcom i to dzięki Twojej pracy dzisiaj to nasze sanktuarium Pani Myślenickiej tak pięknie wygląda. Dziękujemy za tą miłość do Myślenic, która zawsze była okazywana czynem, a nie tylko słowem.
Księże Prałacie, w imieniu Rady Miejskiej odczytam teraz uchwałę. Uchwała nr 183/20/2025 Rady Miejskiej w Myślenicach z dnia 29 września 2025 roku w sprawie nadania tytułu Honorowy Obywatel Gminy Myślenice. Nadaje się tytuł Honorowy Obywatel Gminy Myślenice dla księdza prałata Karola Jarosza, urodzonego w 1938 roku w Polance Wielkiej koło Oświęcimia, wieloletniego proboszcza parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Myślenicach i kustosza Sanktuarium Matki Bożej Pani Myślenickiej. W imieniu Rady Miejskiej wszystkiego dobrego, serdeczny Bóg zapłać za posługę. Niech Pani Myślenicka ma w swojej opiece.
Pamiątkowy medal. Bardzo dziękuję. I chwała wszystkiego dobrego.
Jeszcze medalowy legitymacja. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy za wszystko. Dużo zdrowia.
Czcigodny księże prałacie, w imieniu Rady Parafialnej naszego sanktuarium serdecznie gratulujemy nadania tytułu honorowego obywatela gminy Myślenice. Dziękujemy za lata posługi, za troskę o parafię, o miasto, o człowieka, nie tylko tego, któremu się dobrze powodzi, ale i temu, któremu jest troszeczkę gorzej. Życzymy księdzu dalszego owocnego kapłaństwa, sił, zdrowia. Niech Pan Bóg serdecznie księdzu błogosławi i Matka Boża, czczona w cudownym obrazie Pani Myślenickiej, niech ma księdza w swojej opiece. Szczęść Boże.
Księże Prałacie, w imieniu kapłanów pracujących w naszym sanktuarium pragnę serdecznie pogratulować tego tytułu. 30 lat Twojego kapłańskiego życia wpisało się w tę myślenicką ziemię. Dlatego myślę, że w pełni zasłużyłeś na ten tytuł honorowego obywatela tej myślenickiej ziemi, gminy myślenickiej. Jeszcze raz gratuluję i tak jak modliliśmy się w tej mszy świętej, tak życzymy Ci, abyś długo, długo był tutaj z nami i dalej służył swoim doświadczeniem, modlitwą, a przede wszystkim świadectwem pięknego życia. Bóg zapłać.
To są wzruszające chwile. Właściwie trzeba byłoby długo, długo dziękować albo wszystkim podziękować, ale chciałem skierować moje serdeczne podziękowanie wszystkim tutaj obecnym, całej parafii, w której już jestem 30 lat. Tu ludzie są niezwykle pobożni, związani z Bogiem i z Najświętszą Marią Panną.
Też obraz Matki Bożej, który jest w kaplicy cudownego obrazu, jakoś nas zawsze prowadzi do Najświętszej Maryi Panny. Ona nas wspiera, ona nas wspomaga, ona nad nami roztacza swoją troskę, za co jej bardzo dzisiaj dziękuję i wszyscy jej dziękujemy praktycznie codziennie. Bardzo dziękuję za te lata Panu Bogu. Dziękuję księżom, z którymi współpracowałem i ze wszystkimi, z którymi miałem styczność. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi miasta i gminy Myślenice za jego zawsze życzliwą troskę o całą myślenicką ziemię, ale i tym się też zawiera troska o to, aby parafia była jak najbardziej oddana Panu Bogu. Bardzo dziękuję wszystkim kapłanom, z którymi tutaj pracowałem, a nade wszystko chciałem podziękować naszej Pani Myślenickiej za to, że tyle lat tu jestem przy niej. Pamiętam, jak jeszcze chodziłem do gimnazjum, to jak były wakacje, to zawsze jechałem do Kalwarii Zebrzydowskiej i tam się modliłem. A obraz kalwaryjski jest kopią Matki Bożej Myślenickiej, a nawet na nim na dole jest napisane, że jest to kopia Matki Bożej Myślenickiej. Dlatego tam dużo wiele modlitw zanosiłem do niej. Nie przypuszczałem, że po kilkudziesięciu latach będę tutaj przy jej obrazie i że będę mógł tyle lat na codziennie praktycznie patrzeć na to oblicze Matki Bożej Pani Myślenickiej. Bardzo jej za to dziękuję.
Bardzo dziękuję wszystkim parafianom za życzliwość, jaką otaczają kapłanów, ale i również za życzliwość, jaką mnie obdarowali. Bardzo dziękuję księdzu proboszczowi za troskę o kapłanów, <clears throat> za to, aby mieli dobre warunki bycia, ale i też o to, aby umieli służyć i chcieli służyć Panu Bogu i Najświętszej Maryi Pannie. Bardzo dziękuję. Wszystkim tutaj obecnym, zgromadzonym i całej parafii składam serdeczne podziękowanie za wszystko dobro, jakie od Was otrzymałem. Codziennie się modlę za Was i będę się modlił, dopóki Pan Bóg da mi chodzić po tej ziemi. Bardzo, bardzo dziękuję. Niech Pan Bóg Was i opiece. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Ja jeszcze raz bardzo dziękuję i panu burmistrzowi, i Radzie Miasta na ręce pana przewodniczącego za uhonorowanie księdza prałata tym tytułem. Cieszę się, że jest z nami siostra i szwagier księdza prałata. Bardzo dziękuję również chórowi za uświetnienie tej uroczystości.